W poniedziałek dwudziestego pierwszego grudnia marszałek Andrzej Będkowski i wicemarszałek Marek Bogusławski podpisali aneks do umowy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego zwiększający o ponad dwadzieścia osiem milionów złotych dofinansowanie projektu Fundusz Funduszy Województwa Świętokrzyskiego, dzięki któremu przedsiębiorcy poszkodowani przez drugą falę koronawirusa będą mogli skorzystać z preferencyjnych pożyczek. Unijne pożyczki dla mikro, małych i średnich przedsiębiorców udzielane będą przez Bank Gospodarstwa Krajowego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przedsiębiorcy będą mogli je przeznaczyć na przykład na ochronę miejsc pracy czy zabezpieczenie płynności finansowej.
Wraz z panem marszałkiem Andrzejem Będkowskim podpisaliśmy kolejne, przesunięcie kolejnych środków finansowych na pomoc dla przedsiębiorców. Będzie to dwadzieścia osiem milionów złotych jako fundusz pożyczkowy, który ma zasilić firmy przedsiębiorców świętokrzyskich po to, żeby w tej trudnej sytuacji, w jakiej się przedsiębiorstwa znajdują w związku z COVID, występowaniem COVID dziewiętnaście, żeby zasilić firmy i wspomóc przetrwanie. Jest to rzecz jasna fundusz pożyczkowy, który zasili kolejne przedsiębiorca, kolejnych przedsiębiorców w naszym województwie świętokrzyskim i mamy nadzieję, że te środki finansowe w sposób znaczący będą mogły po prostu pomóc i przeżyć ten trudny okres, jeśli chodzi o przedsiębiorstwa w województwie świętokrzyskim.
Projekt Fundusz Funduszy Województwa Świętokrzyskiego realizowany jest w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego z działania dwa sześć Instrumenty finansowe dla M S P. Jego całkowita wartość to trzysta dziewięćdziesiąt siedem milionów pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych, z czego wkład Unii Europejskiej zamyka się w kwocie trzysta pięćdziesiąt cztery miliony pięćset czterdzieści trzy tysiące złotych.